Siema wszystkim! Zauważyłem, że ostatnio każdego vloga zaczynam z samochodu. No ale tak jest, dość dużo jeżdżę po Polsce. E, I teraz aktualnie też jadę do Poznania. Dzisiaj e, mam najpierw zdjęcia, e, w sumie sesję do Fame M M A. Później następnie jadę kręcić e, filmik dla S F D, czyli dla mojego sponsora od suplementów. Później jedziemy na nagrywki e, do jakiegoś tam trailera z, też z Fame'u. E, później jadę dalej, <laughs> jeszcze do innego miasta, e, robić jutro kolejne zdjęcia do S F D. No i, no i później oczywiście trening. No dzisiaj akurat jest poniedziałek, także e, zrobiłem trening w niedzielę wczoraj, bo wiedziałem, że dzisiaj nie będę mógł trenować. Czyli dzisiaj taka dla mnie jakby, powiedzmy, niedziela. Cieszę się w sumie, że tam jadę, bo e, mam nadzieję, że się tam z kimś spotkam. I to zawsze fajnie, w ogóle wreszcie zaczęło fajnie dzie-, robić, piętnaście stopni, słoneczko. Od razu się chce żyć. Dużo lepiej. E, po gali, e, Hype M M A wrażenia bardzo dobre, serio. No i w ogóle tam wiecie, fajnie było przyjść, e, zobaczyć się ze wszystkimi znajomymi, znaczy ze wszystkimi, nie ze wszystkimi, tylko z tymi stamtąd właśnie. E, parę fajnych wywiadów, było z kim o czym rozmawiać, bo jakby nie patrzeć, trochę się działo u mnie w ciągu ostatnich paru miesięcy i było fajnie, naprawdę było fajnie. No, no dobra, dojadę na miejsce, to wam trochę pokażę, jak to tam wszystko wygląda. No i tak w ogóle to bardzo bym chciał podziękować Odkryj Auto za to, że mi umożliwili, e, jazdę samochodem w cały, na cały okres, jaki tu jestem w Polsce, bo uwierzcie, że bardzo, ale to bardzo mi się to przydało. Także zapraszam Was na Odkryj Auto. Na hasło wojownik dziesięć macie dziesięć procent zniżki na wypożyczenie samochodu. Dojechałem już na sesję. Zaraz zaczynamy. Chcesz, Kasia, pomachać? <laughs> Nie wstydź się, przestań, przestań. <laughs> Zaraz będę malowany. Wiem, że to słabo brzmi, ale tak będzie. Nie szkodzi? Wiecie, jak dziwnie się czuje facet, który ma nakładany puder? Bardzo dziwnie. Jak wyglądam? Umalowany? <laughs> Straszne to jest.
To nie zdjęcie, to nagranie wideo do vloga. No nie, do vloga dla Piotrka, więc jak najbardziej.
Dobra. Wygrałeś. Dobrze.
Zawsze coś tam.
Dobra, to zróbmy jeszcze raz.
Nie ma problemu, nie?
Jeżeli to nie tajemnica.
Dobra, i druga strona.
Mhm.
Niżej rękę. Niżej lewą. Dobra. I teraz faktycznie boksuj. No, trzy, cztery, mocno. Dobra, mamy. Dobra. Super. Trochę zasłaniasz twarz.
No, to może to bardziej się kręcę.
Tak, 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 no. Cztery. Super. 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 I mocno, wysoko.
No, spoko nawet.
Wjechałem, nie?
Jedna sesja zdjęciowa za nami. Zobaczymy, jak wyjdzie. Za ile dni te zdjęcia będą gotowe? Mniej więcej? Nie wiadomo, co?
To jest kwestia tego, kiedy będą wstawiać.
Aha. No dobra, zobaczycie już niedługo. A za ile? Nie wiem.
Lecimy dalej. Yy.
To dawaj jeszcze raz tego bociana, bo to nie wiem, czy się nagrało w ogóle.
Dobra, gotowy? To Bocian.
Sid z epoki lodowcowej.
Gamu.
Eee, Gamu? Gamu z przemiłym człowiekiem. Bardzo fajnym chłopakiem.
Hasan.
Hasan? Eee, hmm, Hasana to w ogóle tak słabo kojarzę, ciężko mi powiedzieć. Znaczy nie wiem, który to jest, ale raz go tylko w życiu widziałem gdzieś tam i ciężko mi powiedzieć, z kim, z czym się kojarzy i z kim.
Alan.
<laughs> Z bólem jaj.
Ferrari.
Ferrari e, z, z gadaniem głupoty.
Kubańczyk.
Kubańczyk? Kubańczyk z muzyką, a tak to też go raz w życiu tylko widziałem.
Arab.
Arab? Arab jest super ziomkiem. <laughs> Mega sympatyczny chłopak.
Bez planu.
E, YouTube. <laughs> Bartek. Z <laughs> czym mi się kojarzy? Z Wenezuelą.
I Krycha.
Krycha z U F C.
Dobra, jestem gotowy, kamera poszła tym. Okej, możemy. Dobra. Troszkę stój.
Mhm.
Tutaj. Możesz patrzeć na.
Nie, coś ty.
Dobra, odwracasz się, idziesz z powrotem w stronę, chciałbyś wejść. Dobra, to Berek, wyłączę to teraz. Kamera poszła. Czekaj, czekaj, sorry, bo ja ci powiem.
Ślisko tutaj.
Tam jest ślisko. Okej, możemy dopuścić.
O, zobacz, zrobiłam.
Ale, ale to, to, to możesz sobie ten. Co ci to kurwa ty?
No. No bo ja też noszę.
No i? Ja też się nie używam.
Ej, a jak ja mam ostre?
Mhm. Dobra, teraz sobie stój troszkę pod kątem na przykład tam tego statywu i zrobimy, zakładasz sobie tak ręce i wtedy patrzysz do mnie, nie?
Ja się
Dobra.
Dobra. Yy, za szybko? Spoko. Dobra, i będziemy lecieć w prawo, nie? Dobra, i kręcimy. Teraz nie patrzysz, ciągle przed siebie, bez przerwy.
Co? Albo co z tego bierzecie? Że to nie, ja to sobie pojadę gdzieś tam do Max Burgera, kurwa. Mam ochotę na jakiś kurwa shit taki straszny.
Dobra, jeszcze jedno kółeczko i będziemy kończyć.
No, jak zawsze jak jestem kurwa zmęczony, to kurwa se pierdolę.
Żart, ja to nagrywam. Dobra. Leci.
Mamy trochę bliżej, same oczy i ostrze, a pan się. Mhm. I ostatnie ujęcie na set.
Jedna część za nami. A czemu się tak obróciło? Teraz jadę na kolejne nagrywki, a później jeszcze w terenie. Jedna robota skończona. E, jadę teraz do ekipy z S F D. Będziemy kręcić dla nich e, materiał na vloga. E, u nich na kanale się ukaże, także będziecie mogli zobaczyć. Kiedy dokładnie będzie, to nie wiem. E, najlepiej jakbyście śledzili po prostu mojego Instagrama, czyli po drodze, podłoga wojownika, podłoga YouTube lub mojego Facebooka, fanpage dokładnie, czyli Podróże Wojownika. Tam wszystko dokładnie cały czas jest postowane i tak dalej. Także warto, warto po prostu odwiedzić. No i tam jak od chłopaków się ukaże też materiał, to na pewno też tam wrzucę. A później wracam z powrotem, znaczy wracam, jadę w kolejne miejsce, e, do Ankosu Poznań. Mamy kolejne zdjęcia, kolejne filmy i później jeszcze jedziemy gdzieś w teren i kolejne. <laughs> No i tak cały dzień. No i później jadę dalej do innego miasta i jutro rano kolejna sesja. Ale chyba wam to mówiłem wcześniej. Tak w ogóle, tak mi się chciało śmiać, muszę wam o tym powiedzieć. E, dwa dni temu Super Express o, napisał o mnie. Napisali, że e, zawodnik Fame M M A i popularny podróżnik wrócił do Polski, zamknęli go w izolatce, wiecie, gówno burza. <laughs> Gdzie, wiecie, no później tam wyjaśnili oczywiście, a w tytuł był taki, wiecie, szkoda gadać, ale później było wyjaśnione, że w izolat-, sorry, w izolatce mnie zamknęli, bo nie było miejsca. E, I musiałem tam być, że co się działo i wiecie, no. Oczywiście trzeba było troszkę aferki narobić. Koniec końcem wyszło jak wyszło, no. E, <laughs> ale śmieszne to było, naprawdę, no. Ja sobie myślę, no za niedługo to jeszcze jakiś pudelek zacznie pisać, że gdzieś mnie widzieli, jak coś tam robiłem i tak dalej. I właśnie o tym wam mówiłem jakieś dwa vlogi temu, że właśnie w Polsce już jednak jak troszkę już, wiecie, ludzie was rozpoznają, to już nie ma tej, nie ma tej anonimowości właśnie, wiecie, no. To, to już teraz by było nawet, wiecie, i pójdziecie sobie, sorry, cały czas powtarzam, wiecie. <laughs> Jakoś mi się zwiesiło. E, ale wiecie, ale wiecie, <laughs> no tak powiedziałem. Pójdziecie na imprezę, gdzieś się coś napijecie albo coś, zaraz was ktoś nakręci, zaraz jakieś coś. No, no jest jak jest, no. Wiadomo, że trochę się napisałem na to, ale nie wiedziałem, że aż tak. <laughs> Ale Super Express jak napisał, to mi się, to, to mi się śmiać z tego chciało, bo to wiadomo, że oni piszą zawsze jakieś e, głupoty, to tak jak na przykład jak, jak fakt i na pierwszej stronie, że ksiądz jakiś coś tam, coś tam, albo kogoś zabił odkurzacz, albo coś, no i, no i to ja to tak porównuję do takiego czegoś właśnie.
No co robić? Co zrobić? Brat mi powiedział. Nie, nie napisali nic złego, nieważne, nieważne, że wiesz, że, że to oni. Ważne, żeby gadali, to wtedy tam idzie w dobrą stronę, bo więcej osób zobaczy, że jest kanał na YouTube i tak dalej i na dobre to wyjdzie. No zobaczymy. <laughs>
Jak coś to...
Dobra. Czyli taka siłownia. Gdzie będziemy kręcić, to się zaraz okaże.
Ja będę sławny.
Tak, już, już właśnie jesteś.
<laughs> Uuu.
Czekaj, a nie od tyłu lepiej tak? Znaczy...
Od tyłu też będziemy działać.
Źle to zabrzmiało.
To trzeba na spokojnie.
Źle to zabrzmiało.
<laughs>
Chodzi o mikrofon.
Czekaj. Czekaj, czekaj, tak. To na razie tu zostaw. Tu zapniemy.
Mhm.
Kurwa, wszystko źle brzmi.
Wszystko. <laughs>
No osiemnaście plus będzie odcinek. <laughs>
Tak, żeby nie wypadł, nie?
Nie, wiadomo.
On nie wypadnie, co nie?
Będzie git. Jak będziesz tam się opierał o maszynę czy coś, to na bok ci będziemy przypinać.
No. No dobra.
Na pełnym hiszpańskim luzie, nie?
Luzik.
Jest git, nie przeszkadza ci?
Ładnie zamontowany. Nie, spoko jest.
Jest git.
Jest okej.
No, tak żeby, żeby ci było słychać.
Wszystko dobrze. Aha, to czekaj, bo to trochę ten napis mi to zniekształciło.
Yy, możemy poprawić. No i tak ci się będzie ta koszulka, wiesz.
No.
Ale jest git.
Elegancko. Widzicie, backstage. <laughs> Kręcimy, rozmawiamy i ćwiczymy. Zaczynamy kolejne ćwiczenie. Fajnie, jak vlog się tylko pokażę na kanale S F D, to od razu dam wam znać, tak jak mówiłem wcześniej. Myślę, że będzie fajny, treściwy, będzie co posłuchać. No.
Ty wiesz? Yy,
Rozmowa się układa bardzo fajnie.
jak ćwiczą, nagrywam chłopaków, jak ćwiczą i ten. Ja myślę, że na koniec może.
Na sam koniec jeszcze mamy ustawione zdjęcie. Gdzie się napinać? <laughs> Aż, by, aż będę śmiesznie wyglądał. <laughs> Ale dobrze. Dobra, lecę ze swoją serią. Dobra, na siłowni z tak doświadczonym gościem jak Radek jeszcze nie miałem okazji ćwiczyć. Także zobaczycie. <laughs> Teraz akurat był temat Tajlandii. Lecimy dalej. Widzicie, jak to jest. Miały być nagrywki, a Radek powiedział, że tak musi... Trening musi sobie dokończyć od razu. <laughs> O, kiedy film się ukaże?
Niedziela o osiemnastej. Na kanale S F D.
Niedziela osiemnasta. Niedziela osiemnasta, kanał S F D.
Wbijajcie.
Zapraszamy. Będzie trochę ćwiczeń, trochę rozmów o moich podróżach. Także na pewno was zaciekawi. Dobra, teraz będziemy mieli przypięte zdjęcie. Radek, napnij się. Ja pierdolę. <laughs> Piotrek, napnij się. <laughs> Dobra, czekajcie, robimy zdjęcie.
Kolejna część dnia. Ankos Poznań. Pokażę wam, jak to wygląda. Sala jest naprawdę fajna. E, tutaj zaczynam robić nagrywki do e, zapowiedzi z Fame M M A. I później jedziemy w teren. Zajmę się z tym i wczoraj w Super Expressie. Zawodnik Fame M M A.
No ja jestem gotowy.
A mikrofon.
Kamera poszła, nie wiem.
Akcja. Co? Może jakieś pytanie?
Nie ma, nie ma pytań.
Tutaj nie ma.
No wystraszył się.
Jelitówka ma osobowość, <laughs> będzie od soboty, Marek. Nagrywki w Ankosie skończone. W miarę fajnie, szybko poszło. Teraz jedziemy w plener. Bo nie dość, że trzeba było tu zrobić, trzeba jeszcze gdzieś na zewnątrz, dodatkowo jakieś, wiecie, rozmowy i tak dalej. Naprawdę mega profesjonalnie robi to Fame M M A, dlatego wielki szacun za to. Jest dopięte wszystko na ostatni guzik. Dzisiaj jeszcze wam nie mogę czegoś powiedzieć. <laughs> Dzisiaj się dowiedziałem, że dopiero w przyszłym tygodniu się o tym dowiecie. E, ale myślę, że to jest taka mega informacja. Jestem taki szczęśliwy, że naprawdę. Znaczy z jednej strony tak, z drugiej szkoda, e, ale dla mnie ekstra, naprawdę ekstra i myślę, że wielu, wielu z was się to spodoba i się ucieszycie. O, no dobra, nic, zbieramy się. Szybki prysznic był, e, no wiadomo, trochę się spociłem, bo to, wiecie, te nagrywki tutaj wyglądają tak naprawdę jak normalny trening. <laughs> Bo siedzicie, znaczy nie siedzicie, cały czas trzeba, wiecie, walka z cieniem, później boksowanie, później manekin, znowu boksowanie, znowu tarcze i tak dalej. I tak naprawdę to jest godzina albo półtora treningu. Wcześniej jeszcze miałem z Radkiem na siłowni. E, no i teraz jeszcze jedziemy dalej. No dobra, nic. Fajnie. Ja mam, że lubię takie coś robić, na serio lubię. Jakoś dobrze się w tym odnajduję. Znaczy tak mi się przynajmniej wydaje. No i w sumie nie robiliśmy, wiecie, prawie w ogóle nic nie powtarzaliśmy jeszcze raz. Także myślę, że też dobrze mi to wychodziło. A efekty zobaczycie niedługo, jak tylko Fame M M A opublikuje pierwsze filmy. Nie wiem kiedy. No myślę, że do dwóch tygodni to góra.
Kasia to jest jeden z mocniejszych zawodników gangu wołomińskiego.
Przyjechał. Tak. Kasia to jest szefowa. Szefowa wszystkich szefów.
Kasia, Kasia i busem pojedzie i powie, żeby nie wchodzić.
Wszystko. <laughs> Wszystko. Idziemy już całą ekipą. Takie miejscówki, jakaś stara, nie wiem co to jest, stara ceglarnia chyba tak mówili.
Czy, by, czy byś chciał coś odgapić? <laughs>
W środku. Ja odgapię. To jest notatka firmowa, tak?
No ja wiem, ja wiem.
Patrz, ci koteł tam.
Ja wam, że ten dzień to tak śmiesznie mija. Ja normalnie uwielbiam tą ekipę stąd. <laughs> Zawsze jest śmiesznie i sympatycznie. A to najważniejsze, bo wiecie, gorzej jak się gdzieś jedzie i coś się robi na siłę z ludźmi, którzy na przykład e, nie bardzo was lubią i tak dalej. I wszystko jest takie poważne. Jeju, tego to ja nie cierpię. A wiecie, że co do mojej osoby, <laughs> to się nie da poważnie. Jak ja bym starał się nawet poważnie, to i tak, jak oni mi dzisiaj na sesji zdjęciowej mówili: Piotrek, zrób groźną minę i tak dalej. I wiecie, ja próbowałem. <laughs> Dla mnie to takie śmieszne było. Ja to się wolę uśmiechnąć, wiecie. No ale dobra, walka, zdjęcia. Ludziom się musi pokazać, muszą widzieć, że jest jakieś, wiecie, coś groźnego. <laughs> No ale <laughs> to ja to się wolę uśmiechać. Ja wolę wam dawać uśmiech. Żebyście się wy uśmiechali też do ekranu. Bo wiem, że tak nieraz się dzieje. Wiem jak jest. Nieraz sam jak oglądam swoje stare vlogi, gdzieś się coś z czegoś śmiałem, albo coś głupiego powiedziałem i później się z tego śmiałem, bo bardzo dużo razy się tak zdarza, że tak się, <laughs> że coś głupiego dowalę. No ale wiecie, no to chyba o to też trochę w tym chodzi wszystkim, żeby nie było wszystko za poważne. Tak w ogóle, e, nie wiem jak ten filmik pójdzie, ale może jeżeli ktoś tu nowy trafi akurat, e, o kurde, ile tu jest ludzi, gdzie mamy kręcić. Jest świetna pogoda dzisiaj. Ostatnio jak tu byli, to była słaba pogoda i nie było ludzi. A dzisiaj jest dużo. Jeśli ktoś tu jest nowy, zostawcie subskrypcję. Zapraszam na mojego Instagrama, tak jak mówiłem. E, wiecie, teraz do walki to te filmy będą trochę inaczej wyglądały. Będą raczej takie vlogi, jak coś będę gdzieś robił, kogoś spotykał ciekawego, e, może jakiegoś youtubera, albo zawodnika, albo trenera. Tak wiecie, na luzie, ale oglądajcie też te vlogi, bo to wiecie, zawsze mnie to bardziej motywuje do roboty. Dobra, pokażę wam, gdzie przyszliśmy. A co to jest za wieża? Wiesz może?
Nie wiem.
Co to jest za wieża w ogóle?
Co to jest za wieża? Może to wieża?
Do, cze- do czego ona jest?
Wieża.
Wieża. Aha. <laughs> U, ale żeś mnie zaskoczył. <laughs> Nie spodziewałem się.
Kurwa, ktoś tam buja pewnie.
Zeszliśmy na tą wieżę. Widoki tutaj są piękne. Jeszcze jakby to wszystko było tutaj zielone, to już w ogóle by super wyglądało, ale to jeszcze, jeszcze nie ta pora roku. Ale ogólnie bardzo mi się to podoba.
No, bo...
Kolejna fajna miejscowa. Będzie dobrze wyglądało. O, tam jakaś imprezka.
No tak, widzę. Robię ci takie zdjęcie, co?
No dobra, no.
Czekaj, jeszcze ujęcie.
No i dobra, koniec nagrywek. Ekipa się super spisała. Nagrywaliśmy trailer do kolejnego Fame M M A dziesięć, do mojej kolejnej walki. Także już za niedługo zobaczycie to albo u mnie, albo u nich. Zapraszam. Dzięki, że oglądaliście odcinek. Pozdrawiam. O, dotarłem już do hotelu. Cały dzień coś się działo. <laughs> Fajna winda. Czekajcie, zmienię kamerkę. Czekajcie, muszę swój pokój znaleźć. Cały dzień coś się działo, no. Teraz e, hotel mam w Opolu. Jutro mamy nagrywki kolejne. Jaki mam numer? Tutaj. E, jutro zdjęcia. Później jeszcze kręcimy tam jakąś reklamę, ale to już w przyszłym tygodniu. Ogólnie jest fajnie. Aha, trzeba kartę wsadzić, czekajcie chwilę, bo teraz skomplikowałem wszystko. No. Pokój bardzo fajny. Szkoda, że spędzę tu czas bez żadnej dziewczyny. <laughs> Zdarza się. Jestem tak zmęczony. Wiem, że parę, parę osób wam powie, sobie powie, a to takiego robiłeś. No, no, no dużo, na przykład dużo. W samym samochodzie siedziałem siedem godzin. A to już jest dużo. Dobra, zobaczyliście, jak to wygląda, jak ten dzień taki od kuchni wyglądał, jak yy, było kręcenie tych wszystkich, yy, jak to się nazywa, zapowiedzi, o, zapowiedzi, zdjęcia, e, vloga na S F D. Oczywiście bardzo Was zapraszam, ja go tylko opublikuję. Aha, wiem już kiedy będzie, będzie w niedzielę dokładnie. Ten filmik będzie opublikowany we wtorek, a w niedzielę będziecie mieli e, z S F D. Także na pewno będzie warto zobaczyć, bo fajnie się <laughs> rozmawiało tam. E, wiadomo, poopowiadałem trochę. Było całkiem spoko. Dobra, nie przedłużam. Kiedy kolejny filmik? Nie wiem, zobaczymy, czas pokaże. Nie wiem, co będzie do kręcenia. Jak coś będzie, to Wam pokażę. Na razie, dzięki wielkie, pozdrawiam.